Trudno już znaleźć bardziej utytułowaną drużynę w ostatnich latach i mocniejszą niż, niż Atletico, czyli Ciudad Real.
No na pewno jest to drużyna, która ma w swoich szeregach wielu reprezentantów różnych yy, narodowości. Jest to drużyna, która co roku znajduje się w czołówce Ligi Mistrzów i co roku walczy, żeby tą Ligę Mistrzów wygrać. Na pewno będzie to bardzo ciężki mecz, żeby, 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 no żeby wyciągnąć z tego meczu jakieś punkty, ale na pewno będziemy to robić wszystko, żeby szukać w tym meczu swojej szansy.
No właśnie, musicie w każdym meczu szukać szansy, bo wasz dorobek, mimo że już nie jest taki zły jak po trzech, po tych pierwszych kolejkach, to jednak każde punkty wam są potrzebne.
No oczywiście, zwłaszcza w domu, nawet przeciwko takiemu mocnemu rywalowi jak Atletico musimy szukać punktów, bo, bo wiadomo, no bo to on to na pewno stać nas na to, żeby z tej mocnej grupy silnej to na pewno wyjść.
Eee, Siłą Ciudad Atletico jest na pewno bardzo stabilny skład. Oni mają tych zawodników podstawowych bardzo dobrych, jak Abati, jak, jak Abalo, jak, jak Dinart od, od kilku lat i jeszcze będą przez kilka, kilka lat grali w tym zespole.
Abalo.
To jest chyba ich mocna strona, że się znają po prostu bardzo dobrze.
Na pewno mają bardzo mocną obronę, z czego właśnie słynie ten, ten zespół, że bardzo dobrze bronią w obronie. Później wyprowadzają szybkie, skuteczne kontrataki i bardzo szybko wybijają każdemu przeciwnikowi z głowy, że może tutaj ich przeciwnik może to jakieś punkty zdobyć. A tak jak powiedziałem, już będziemy szukać swojej szansy, liczymy się z tym, że to jest jedna z najlepszych utytułowanych drużyn świata.
Z Michałem Jurkiewiczem się spotykacie często po tej samej stronie barykady, gracie w środku polskiej obrony, chociaż on ostatnio troszeczkę z przodu przed tobą. E, jeszcze chyba przeciwko niemu nie grałeś, o ile dobrze pamiętam. W, przeciwko niemu.
Nie, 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 jeszcze,
Chyba że jeszcze ja grał w Lubinie, a ty w Głogowie.
jeszcze nie, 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 nie.
Też nie?
I to, to ja będąc z głowy, to on chyba już wtedy był, można powiedzieć, właśnie w, już w lidze hiszpańskiej, będzie, będzie to mój pierwsze starcie przeciwko Mariuszowi.
No jak, jak to sobie wyobrażasz?
Znaczy,
Znacie się jak, jak łyse konie, tak można powiedzieć.
no na pewno znamy się bardzo dobrze, on wie te, jakie ja lubię warianty w ataku, jakie ja, a ja wiem to, jak on lubi grać w ataku, to na pewno to może pomóc jemu, a także mi. No, no już nie raz grałem przeciwko swoim no, kolegom z reprezentacji, przeciwko mojemu, no, także przeciwko mojemu bratu, to będzie, no nie będzie jakiś to super szczególny mecz dla mnie.
Nowość. Czyli jak zaliczyłeś już mecze przeciwko bratu, przeciwko koledze z obrony, to nie jest żadne, żadne wydarzenie, tak?
Oczywiście, jeśli gram przeciwko bratu, to zawsze powtarzam, że to jest dla mnie y, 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 tylko kolejny rywal. Nie, jeśli grałem, to jeśli grałem w, w, będąc w, w Bundeslidze, grałem przeciwko Bartkowi, to cały czas go traktowałem tak jak przeciwnika, no nie odpuszczałem do nawet łokcia, czy nawet czasami ręki, żeby go mocniej potraktować. To więc w meczu będzie tak samo.
E, jeszcze chciałem zahaczyć o mecz w Puławach. Pokazali się tam bardzo Dobrą grę i dużą chęć przede wszystkim, dużą taką zadziorność, agresję. Ja wiem, że to będzie inny zupełnie przeciwnik, ale, ale takie podejście też wam będzie potrzebne.
No na pewno spodziewaliśmy się w Puławach bardzo trudnego meczu z tego względu, że wiadomo, tam Wisła Płock straciła punkt, więc wiedzieliśmy, że Puławy będą na pewno także mocno nastawione na mecz z nami, żeby nam też popsuć trochę krwi i przodowili szczęście, można powiedzieć, też urwać nam jakieś punkty. Wiedzieliśmy, że Puławy zwłaszcza dobrze grają w domu, gdzie mają bardzo mocną obronę, agresywną. W tym meczu jakaś ta obrona im do końca nie funkcjonowała, a my podeszliśmy do tego meczu naprawdę bardzo mocno skoncentrowani i przeważaliśmy chyba pod każdym względem, czy to, czy to w grze obronnej, czy to w kontrataku, czy w grze pozycyjnej.